Witam na wykładzie w ramach kursu Zastosowanie metod abstrakcyjnych. Będę dzisiaj mówił o grach Dobble i Set. Najpierw kwestie, kwestie organizacyjne. No, jest to wykład nagrywany, to nie jest streaming, więc nie bardzo można zadawać pytania w trakcie wykładu. No ale można zadawać pytania po wykładzie. Jeszcze zobaczymy, czy umówimy się na jakieś takie kolektywne zadawanie pytań, czy, czy, czy nie. W każdym razie ja chcę przygotować listę zadań dotyczących materiału, o którym będę dzisiaj mówił, i zachęcam, żebyście tą listę zadań jakoś tam przerabiali. Będę mówił o grach Dobble i Set. To są ostatnio dosyć popularne gry, więc pewnie część z Was już w nie grała. To są moje ulubione gry. Ja nigdy nie grałem ani w jedną, ani w drugą, ale interesują mnie z teoretycznego punktu widzenia. I parę lat temu wraz z moją magistrantką Olgą Jurak badaliśmy troszkę matematykę, która stoi za tymi grami. No i, i to, o czym dzisiaj będę mówił, to jest właściwie część pracy magisterskiej właśnie Olgi. I główną tezą mojego dzisiejszego wykładu jest to, że te gry to w jakimś sensie jest właściwie ta sama gra. Ale żeby to zobaczyć, będziemy musieli sobie przypomnieć, co to są przestrzenie liniowe, co gorsza nad skończonymi ciałami, co to są proste w przestrzeniach liniowych. Tego typu sprawy. Dobrze, więc teraz zaczniemy. Taka zmiana okienek jest zawsze niebezpieczna, jak pokazał przykład posła Sośnierza ostatnio. Ok, to jest logotyp naszego kursu zastosowania metod abstrakcyjnych, więc mamy abstrakcję. I zacznę od, od omówienia, co to jest gra Dobble. Więc gra Dobble no, wygląda tak. Jej talia, jest to gra karciana. Na, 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 najważniejsza rzecz jest taka, że na kartach widnieją pewne obrazki. I co więcej, jeśli weźmiemy dwie karty z tej samej talii, to yy, yy, będzie dokładnie jeden obrazek wspólny dla tych dwóch kart. Okay? Czyli znajdzie się wspólny obrazek i będzie on dokładnie jeden. Więc zobaczmy. Yy, no, sprawdźmy na przykład, jaki jest wspólny obrazek między kartą po lewej stronie i po prawej. No jest jakiś taki świstek tutaj. No i jest świstek i, i, i żadne inne zwierzę się nie powtarza, prawda, między tymi dwoma kartami, po lewej i po prawej. I teraz w grę Dobble gra się w następujący sposób.
Yy, mamy ileś tam graczy, no lepiej, żeby to był więcej niż jeden gracz. Między tymi graczami jest karta. Każdy ma, każdy gracz ma w ręku swoją kartę. To skąd on tą kartę ma i, i tak dalej, to nie jest do końca istotne. My nie będziemy omawiać pełnych, peł, pełnych zasad gry w Dobble, tylko taką, yy, tylko to, co nas interesuje, więc yy, zadaniem każdego gracza jest znalezienie jak najszybciej tego wspólnego symbolu, wspólnego obrazka między tą jego kartą, tą, którą trzyma w ręku, i tą wspólną, tą, którą wszyscy widzą. I kto pierwszy dostrzeże ten obrazek, ten, no ten dostaje punkt czy coś tam. No więc możemy teraz się sprawdzić. Zaraz zobaczycie na ekranie dwie karty. No i spróbujcie jak najszybciej wskazać ten obrazek wspólny dla tych dwóch kart. Gotowi? trzy, dwa, jeden. No, już, już powinniście wiedzieć, że ten człowieczek w okularkach to jest właśnie ta, ten wspólny obrazek dla jednej i drugiej karty. Ok, to jest gra Dobble. Teraz y, omówimy grę Set. Gra Set jest nieco mniej prymitywna. Y, to, co widzicie teraz na ekranach, to, jest, y, to są trzy, przykład trzech kart z talii y, gry Set. Y, I co trzeba wiedzieć o kartach z tej, z tej talii? Na każdej karcie widnieje coś i to coś może mieć, ma cztery atrybuty, które mogą przyjąć trzy wartości. I tymi atrybutami są kształt, liczba, kolor i wypełnienie, faktura. No i jeśli chodzi o atrybuty, to yy, jeśli chodzi o wartości tych atrybutów, to na przykład jeśli chodzi o liczbę, no to mamy jeden, dwa lub trzy. Jeśli chodzi o wypełnienie, to mamy brak wypełnienia, połowiczne lub pełne. Jeśli chodzi o kształt, to mamy to, taki, owaki, jeszcze taki. Jeśli chodzi o kolory, to ja nie będę mówił, bo to, co ja widzę na ekranie, to chyba nie do końca się pokrywa z tym, co, co wy widzicie. Ja widzę tutaj zielony, tu niebieski, tu czerwony, ale ten program coś tam odwraca kolory, więc no w każdym razie są trzy różne kolory. I żeby wiedzieć, jak się gra w grę set, to trzeba najpierw wiedzieć, co to jest set. Set to jest zestaw trzech kart. Trzy karty tworzą seta. Jeśli dla każdego atrybutu z osobna albo jego wartość się pokrywa dla wszystkich trzech kart, albo jego wartość się różni dla wszystkich trzech kart. Więc na przykład to, co widzicie tutaj, te trzy karty, to jest set, bo te karty różnią się zarówno kolorem, kształtem, liczbą, jak i wypełnieniem.
Jeszcze jeden przykład. Podobnie tutaj, po lewej stronie na górze, te karty tworzą seta, ponieważ różnią się wszystkim, czym tylko się mogą różnić. Karty po prawej stronie też tworzą seta, bo różnią się kształtem, różnią się wypełnieniem, natomiast nie różnią się kolorem i liczbą. Natomiast karty, ten zestaw trzech kart poniżej nie jest setem, ponieważ co prawda nie ma problemu z kolorem, kolor jest jednakowy wszędzie, nie ma problemu z kształtem, bo kolor, kształt się różni na każdej z kart, nie ma problemu z liczbą, natomiast jest problem z wypełnieniem. Zwróćcie uwagę, że karta po lewej stronie, no, no że wypełnienie jest, jest, jest pełne lub połowiczne, więc ani nie jest takie samo wszędzie, ani nie jest różne wszędzie. I gra w seta polega na tym, że każdy z graczy widzi przed sobą taki układ dwunastu kart i zadaniem każdego z gracza jest wskazać jak najszybciej przykład seta wśród tych dwunastu kart. No, takich setów może być parę, może też w ogóle go nie być czasami. No sprawdźmy, jak to jest tutaj. Ja nie będę może udawał, że wcześniej tego nie widziałem, ale zaraz zapomniałem, co tu było setem. Yy, o, zdaje się, że taki układ yy, był setem. Yy, chyba. Yy, yy, no więc yy, przepraszam za kłopoty techniczne, ale one mają małe znaczenie. Yy, będę teraz, bo małe znaczenie, ponieważ już wiemy, co to jest Dobble, już wiemy, co to jest set. I teraz powtórzę moją tezę, do której zmierzamy. Te gry są w jakimś sensie tą samą grą. I to zarówno na poziomie jakimś takim dosyć abstrakcyjnym, jak zobaczymy, przede wszystkim na tym poziomie, ale też na poziomie praktycznym, to znaczy jak już zobaczymy, co takiego wspólnego mają te dwie gry ze sobą, to, to będziecie potrafili zagrać w Dobble talią gry do seta i na odwrót. Tylko zanim to będziemy mogli, zanim do tego dojdziemy, to musimy sobie przypomnieć troszkę definicji i twierdzeń z algebry.